Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do faryzeuszów: Ja odchodzę, a wy będziecie mnie szukać i w grzechu swoim pomrzecie. Tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie. Mówili więc Żydzi: Czyżby miał sam siebie zabić, skoro powiada: tam, gdzie ja idę, wy pójść nie możecie? A on rzekł do nich: Wy jesteście z niskości, a ja jestem z wysoka. Wy jesteście z tego świata, ja nie jestem z tego świata. Powiedziałem wam, że pomrzecie w grzechach swoich. Jeżeli bowiem nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w grzechach waszych. Powiedzieli do niego: Kimże ty jesteś? Odpowiedział im Jezus: Przede wszystkim po cóż do was mówię? Wiele mam w waszej sprawie do powiedzenia i do osądzenia. Ale ten, który mnie posłał, jest prawdomówny, a ja mówię wobec świata to, co usłyszałem od niego. A oni nie pojęli, że mówił im o Ojcu. Rzekł więc do nich Jezus: Gdy wywyższycie Syna Człowieczego, wtedy poznacie, że ja jestem i że ja nic sam z siebie nie czynię, ale że mówię to, czego mnie Ojciec nauczył. A ten, który mnie posłał, jest ze mną. Nie pozostawił mnie samego, bo ja zawsze czynię to, co się Jemu podoba. Kiedy to mówił, wielu uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie. Jaka smutna wiadomość dla faryzeuszów, jaka smutna wiadomość dla każdego człowieka. Wy umrzecie w grzechach waszych. Bo kochani, umrzeć w swoich grzechach to znaczy zejść z tego świata w beznadziei. Z świadomości, że ja zmarnowałem swoje życie, że ja miałem instrukcję, jak dojść do nieba i z nich nie skorzystałem. Dlatego właśnie Pan Jezus przyszedł. Dlatego umarł za nas, dlatego ten Wielki Post, te święta, do których się przygotowujemy. Bo możemy to wszystko zmienić. Jezus wszystkie grzechy już wziął na nas, a my możemy Jemu je oddać. I wtedy, jeśli z Nim przeżyjemy nasze życie, oczyszczając się z tych grzechów, żałując za nie, ale przede wszystkim przemieniając je w dobro, przemieniając je w dobro, przemieniając nas samych wpierw, wtedy możemy wybrać inaczej. Wtedy przy końcu czasów nie będzie nam powiedziane, że umieramy w grzechach, ale umieramy z Bogiem. A to jest ogromna różnica. Różnica, która była nam dana jako wybór.
Ale zależy całkowicie od nas. I nie od tego, co się stanie gdzieś tam w odległej, mniej czy bardziej starości, ale już tu i teraz. Czy ja teraz żyję i umieram w swoich grzechach? Czy żyję z Bogiem, oddając Mu moje grzechy, aby On mnie podnosił? Błogosławionego wtorku, bądźmy zdrów i szczęść Wam Boże.